Witam w kolejnym filmie na moim kanale. Jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi treściami i nie przegapić żadnego filmu, to kliknij przycisk subskrypcji. A teraz zapraszam Was do magicznego świata przyrody. Odkryjcie razem ze mną urok wodospadu Manavgat w Turcji i sprawdźcie, czy warto tam pojechać. Naszą podróż odbyliśmy samochodem wypożyczonym z wypożyczalni współpracującej z hotelem, w którym mieszkaliśmy. Cena benzyny na dzień dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wynosiła niecałe trzydzieści dziewięć lira za litr, czyli niecałe sześć złotych. Dojazd do wodospadu jest bardzo dobry, a sama miejscowość Manavgat jest urokliwa i warta odwiedzenia. To popularne miejsce dla miłośników zakupów. W poniedziałki i czwartki otwarty jest tam znany bazar w Manavgacie, oferujący owoce, warzywa i ubrania, a także torebki. Jednak mimo niższych cen ciężko o oryginały.
Jedną z głównych atrakcji Manavgatu jest wodospad o tej samej nazwie, który znajduje się na rzece Manavgat na południowym wybrzeżu Turcji, niedaleko od miasta Side. Wodospad osiąga wysokość około trzech do czterech metrów. Jest to wodospad tak zwanego typu stopniowego, co oznacza, że woda spływa stopniami na kamienne półki, tworząc malowniczy widok, potęgowany przy słonecznej pogodzie, gdyż można podziwiać szmaragdowy kolor wody.
Wejście na teren parku, gdzie znajduje się wodospad, jest symbolicznie płatne. Przed wejściem jest dużo darmowych miejsc parkingowych. A w okolicach wodospadu Manavgat można również poznać kulturę lokalną i spróbować tureckich przysmaków w pobliskich restauracjach i kawiarniach oraz zakupić pamiątki. Dajcie znać, czy podoba się Wam wodospad Manavgat i czy przyjechalibyście specjalnie na celowaną wycieczkę właśnie tutaj. My naszą wycieczkę połączyliśmy ze zwiedzaniem antycznego miasta Side i z mojego punktu widzenia w ten sposób y, zwiedzanie wodospadu szczerze polecam. Zapraszam do subskrybowania kanału, byśmy mogli razem rozwijać tę przygodę. Do następnej podróży!